A na urodziny z prezentem idę tak. Piękna homalumenka. Cześć moi drodzy. Zapraszam Was na film, który będzie takim skrótem z mojego weekendu. Zajrzymy sobie do mojego życia <laughs> roślinnego, zajrzymy sobie do mojego życia prywatnego. No, to będzie takie trochę mydło i powidło. Zapraszam. Pamiętacie te sadzonki, które robiłam tydzień temu? Tutaj jest marantka pocięta. Ona coś tam próbuje puszczać. To są też te, wiecie, korzenie po prostu powietrzne, ale wydaje mi się, że coś z tego będzie, bo maranty się dość łatwo ukorzeniają. Tutaj są jakieś takie suszki, więc ja dzisiaj chyba przejrzę ten słoik i takie suszki powycinam, żeby one tam nie siedziały w tym słoiku. No i tutaj jest Syngonium White Butterfly. Też są oczywiście jakieś suszki, więc ja to zaraz sobie wszystko powyciągam i pousuwam. No i tutaj w korzeniach, nie wiem, czy u Was w kamerze to widać dobrze, bo ja tutaj widzę, <laughs> że nic nie ma za bardzo. Korzenie, gdzie Wy jesteście? Dobra, zaraz powyciągam wszystkie te sadzonki i zobaczę, czy któreś, wiecie, nie zaczęły gnić i jak to w ogóle wygląda. Tutaj jest ten kaktus zygzakowaty, Epiphyllum anguliger. I prawie już jestem dogadana z Jadzią, że <laughs> pożyczam od niej tę roślinę. Ale coś muszę jej przywieźć w zamian. Chyba tą aglaonemkę, którą miałam z wymianki. Tylko muszę ją jeszcze wyprowadzić. Dobra, cześć moi drodzy. Słuchajcie, będziemy w końcu cięli tę peperomię. Wiem, że opowiadałam o niej już tydzień temu, ale po prostu i miałam ją tydzień temu pociąć, ale byłam w takim niedoczasie, że nie zdążyłam tego zrobić, dlatego dzisiaj ją potniemy, ale przy okazji potnę ją z wami, a nie sama ze sobą, także fajniej. Dobra, moi kochani, zaczynamy w ogóle od najdłuższego pędu, który ciągnie się gdzieś tam daleko, daleko. I powiem Wam tak, obejrzałam sobie filmik, jak rozmnażać peperomię, ponieważ myślałam, że to jest <laughs> jakaś większa magia. Wcale nie, po prostu ukorzenia się normalnie, można też z liścia samego, natomiast ja tutaj będę próbowała ukorzenić po prostu z kolanka. Tutaj widać, że są takie mikrokorzenie. No nie będę robiła z tego jakiejś większej filozofii, tylko po prostu potnę je pod kolankiem. No takie może, nie wiem, dwukolankowe sadzonki. W razie gdyby coś tam zgniło, to będzie jeszcze jedno miejsce, z którego mogą wyjść korzenie. Dobra, tutaj tniemy. No jak widzicie, ja tak za bardzo się nad tym nie pochylam, że o, chyba tutaj, o, chyba dwa kolanka, o, chyba trzy. Nie, tam po prostu tnę i umówmy się, że ja doprowadziłam peperomię do tak okropnego stanu, że jej już niewiele rzeczy zaszkodzi, dlatego Dlatego tak sobie ochoczo tnę. Okej. Jak ja ją kupiłam, tę peperomię, ona była tak pięknie gęsto obsypana. No wszędzie tutaj z każdego kolanka wychodziły listki. I widzę w ogóle, że ona <laughs> bardzo chce rosnąć, naprawdę. I gdybym ja jej nie zaniedbała, to ja myślę, że ona była przepiękną, absolutnie przepiękną kaskadą zielonych listków z taką wariegacją na... O, tutaj dobrze widać. Z wariegacją na zewnętrznych liściach. No ale niestety zaniedbałam, mea culpa. Siup. Ale zaniedbałam, ale teraz próbuję naprawić mój błąd. Wiem też, że peperomię można ukorzeniać z liścia. Napiszcie mi w komentarzu, czy u Was ukorzenianie z liścia peperomii się udaje, bo ja do tej pory myślałam, że ukorzenianie z liścia to jest raczej domena zamio, który tam musi sobie wytworzyć bulwkę, albo fiołków, które jakby no wiem, że się normalnie z liścia ukorzenia, czy też ceropegi, prawda? Czekajcie, czekajcie, tutaj mamy taki pęd, to go sobie tu ciachniemy, ale dzisiaj jest fryzjerka. Ja w ogóle jak byłam młodsza, to chciałam być fryzjerką. To był jeden ze 100 zawodów, które chciałam wykonywać. <laughs> No ale łysol, no nie mogę. Mam taką chrypę, ponieważ wczoraj byłam na urodzinach mojej siostry i trochę śpiewaliśmy i troszkę zachrypiałam. No ta peperomia jest ładna, ona <laughs> nawet z tym wyglądem, który teraz ma, jest dość marny, dobrze wygląda. Pomimo wszystko. Teraz jak ją obcięłam, to jest okej. Wspaniałe, wspaniałe zajęcie, jak nie macie na dzisiaj <laughs> planów. Chociaż nie, ten filmik puszczę pewnie wieczorem, ale jak na jakiś czas nie będziecie mieli planów, to cięcie to jest mega relaksujące. W zeszłym roku dorwałam się do sekatora i przycięłam wszystkie u nas iglaki. I to było tak oczyszczające zajęcie. No i dobrze, no i jak ty się teraz prezentujesz? <laughs> Pięknie, ojejku, w ogóle teraz, <laughs> można powiedzieć, wygląda te peperomie prawie jak patyczek. Jest tak mało listków i są tak powyginane te pędy, że takie geometryczne załamanie mają. W ogóle bardzo ładna roślina. No słuchajcie, wydaje mi się, że zostawię ją teraz w takim kształcie. Poczekam trochę, aż te sadzonki, zaraz wam zrobię zbliżenie na to, ile tych sadzonek jest. No i poczekam, aż te sadzonki przeschną, żeby się tam wytworzyła tkanka kalusowa i włożymy do wody. Dzisiaj, słuchajcie, jeszcze gościnne nagrania, bo robię pewien projekt z... To jest w ogóle dobre pytanie. Z siostrą mojej bratowej i teraz nie mam pojęcia, jak ją nazwać, <laughs> więc po prostu z Olą robimy pewien projekt fajny. No i u nich jest taka, moi drodzy, monstera w domu rodzinnym. Więc nie dość, że jest piękna, to jeszcze jest ogromna. I zobaczcie, że tutaj już jest ta fenestracja taka wewnętrzna, przy głównym nerwie są te dziurki. Pięknie to wygląda. I powiem Wam, że tutaj jest w ogóle dość chłodno, a tej monsterze wydaje się, że to w ogóle nie przeszkadza. Dobra, a obok, moi drodzy, jest taka wielka juka. Piękna, ogromna i ona nadal rośnie. Teraz w ogóle, żeby pokazać Wam, kto jest wyższy, Ola zaprezentuje <laughs> siebie. <laughs> <laughs> Ola ma około 2 metrów.
W porywach do 3, ale
<laughs> A zobaczcie, że ta juka jest nadal wyższa.
tutaj mamy bardzo wysokie sufity, więc no rzeczywiście pokaźny, pokaźny okaz.
Ola, czy jesteś dumna z tej juki?
Jestem dumna z tego kwiatu, bo hoduję ją od urodzenia. Ona
A jak o nią dbasz? Powiedz nam.
po prostu myślę o niej.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku, który pojawił się we środę, mówiłam o tym, że marzy mi się taka instalacja z łosich rogów na drewnie, na desce. I tego samego dnia Jungle Boogie, jeden z moich naprawdę takich ulubionych kanałów, wrzucił filmik o tym, jak umocować łosie rogi na desce. I jeżeli to nie jest zrządzenie losu, to ja nie wiem, co jest zrządzeniem losu. I w tym filmiku środowym mówiłam o tym, że w domu mam taki plaster drewna, który by mi się bardzo, bardzo przydał do tej instalacji. I oto jest. Oto jest mój plaster drewna, moi drodzy. Wydaje mi się, że to jest nawet, jestem pewna, że to jest brzoza, więc to nie jest miękkie drewno takie jak na przykład sosna, także ono się idealnie nada do tego obrazu. Jest bardzo ładne, bo jest po okręgu, bo to jest plaster drewna. <laughs> Tego łosie rogi będą tu wyglądały, myślę, no nie chcę używać tego słowa, na wyrost, ale czy to nie będzie perfekcyjne połączenie? Zaraz idę zapytać się mojego taty, czy mamy jakąś bejcę w domu, żebym sobie to zabejcowała, zabezpieczyła to drewno. Zabieram je do Warszawy i na dniach albo na tygodniach, bo muszę jeszcze mech zamówić i muszę znaleźć żyłkę wędkarską, bo nie chcę robić tego na sznurku. I muszę w garażu jeszcze znaleźć gwoździe. No dobra, jeszcze dużo <laughs> przede mną, ale mamy plaster drewna. I ja się strasznie cieszę. Tak strasznie się cieszę.
Moje ukochane, naprawdę ukochane jesienno-zimowe hortensje. Uważam, że to jest jeden z najpiękniejszych elementów ogrodu w tym okresie. No zobaczcie, przecież te listki są tak delikatne. Nie wiem, jak motylki, jak skrzydełka ćmy. Coś pięknego. Naprawdę uwielbiam je. No i czekamy z zaścięciem aż do wiosny. Mniej więcej w marcu, w kwietniu zobaczymy, jak się pogoda ułoży. Tak będziemy ścinać. O, tutaj zobaczcie, że funkie <laughs> jak rosną, to są bardzo okazałe, natomiast one tak umierają w brzydki sposób. Już teraz może tutaj to trochę widać. One po prostu się rozciapują, tak jakby gniją. One się, można powiedzieć, rozpływają. W tym teraz nie zdążyły się zupełnie rozpłynąć, no bo już, wiecie, zamarzły, ponieważ od wczoraj tak troszkę pada śnieg. No tak wiecie. Ale tak one normalnie się tak jakby rozkładają. Modrzew, który też już, no wczoraj tu zamiatałam, ale sypie się z niego okrutnie. Tutaj jeszcze jakieś ostatnie próby klematisa, ale no już, o tutaj pięknie widać. Taki futrzany, no ale to już wiecie, końcówka. Katalpa już prawie zupełnie zrzuciła liście, z których teraz jest kołderka tutaj dla tej, zapomniałam słowa, no dlatego wiecie, <laughs> nie dla grządki, matko, nie pamiętam, o co mi chodzi. O, ależ piękne. No to nieważne, czy jest wiosna, jesień, lato czy zima. Piękne liście, ojej. Tak? Mhm. <laughs> Jest. Nie ma liści, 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 nie ma, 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 jest. <laughs> No dobra, moi drodzy, zaczynamy od zapalikowania Amydrium Medium Green, które, jak widzicie, opiera się na takiej etykietce do podpisu roślin, więc wstyd, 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 że mu nie dałam normalnej podpórki, a Amydrium jak nie ma podpórki, no to nie dość, że wypuszcza bardzo długiego wąsa, chociaż ten nie jest jeszcze długi, no to wiecie, no wyciąga się i wygląda tak, jak wygląda. Ostatnio nakrzyczałam na tę roślinę, że nic nie robi i moi drodzy, idzie tutaj nowy liść. Właściwie tu jest już nowy liść, jest rureczka, także okazuje się, że krzyki działają. Postanowiłam, że przeniesiemy sobie to Amydrium na taki keramzytowy palik. Ja ten palik mam od chłopaka, z którym się wymieniałam za Epicebu Blue. Dobra, na początku musimy sobie wyjąć całą tę badeliadę. Uuu, wiecie co? <laughs> Ja się nie spodziewałam, a tutaj jest dość kiepsko z korzeniem. Jest żywy. No dobra. Ojejku, kiepsko. No kiepsko, kiepsko. Jestem troszkę zaskoczona. No ale dobra, dobra, dobra. Nie jest źle, tylko wiecie co, ja naszykowałam dla niego taką doniczkę, a z takim korzeniem do takiej doniczki to będzie trochę pomyłka. Także idę, znajdę mu jakąś mniejszą doniczkę i dopiero go posadzimy. W chałupie, gdzie jest milion roślin, jest też milion doniczek. Kurczę, powiem wam, że ten korzeń trochę mnie zmartwił. No ale trudno. No teraz już z tym nic nie zrobię. W sensie zrobimy, jak ta roślina będzie sobie rosła. Dobra. To ten palik, ja mam w ogóle szczęście, no bo ten palik już jest zrobiony i nie ja go musiałam robić, nie ja się musiałam w to bawić. Ale wiem, że takie paliki, no bo to jest po prostu, wiecie, to jest siatka złapana trytytkami. Tutaj teraz tu są trytytki. Siatka złapana trytytkami, można ją uzupełnić albo keramzytem, albo mchem. W tym przypadku to jest keramzyt i ja mam takie marzenie, że on się będzie sam nawadniał wodą, która będzie tutaj w... No bo to Amydrium Medium będzie w semihydroponice, więc będzie woda w drugim pojemniku i ja mam nadzieję, że ten keramzyt będzie się sam nawilżał. Nie wiem, czy tak będzie, ale taką mam nadzieję.
Nowy liść u Filka Jose Bueno jest przepiękny. Już go Wam pokazywałam, jak był takim maluchem. A on cały czas rośnie, więc to jeszcze nie jest jego ostatnie słowo. Philo Painted Lady coraz bardziej rozćmuchany. Ten stożek już właściwie, no, za chwilę będzie puszczał liście. A dwie sadzonki, które są w wodzie, już wypuściły przepiękne korzenie, więc niedługo będę je tutaj dosadzała. No tutaj, moi drodzy, begonia, którą Wam pokazywałam, begonia od Angie. <laughs> No właśnie tak myślałam, że będzie z tą begonią. Nie zawiodła mnie, bo po prostu ona nie chce tutaj żyć. Szkoda. Moi drodzy, ja się już z Wami żegnam. Dzięki, że razem ze mną przeżyliście w jakimś stopniu ten weekend. Teraz zabieram się za przeglądanie ciuchów, bo chciałabym trochę ich oddać tym, którzy potrzebują ich bardziej niż ja. Poza tym herbatka, później oczywiście lektura autobiografii Matthew Perry. Przyjaciele, kochankowie i ta wielka, straszna rzecz. Jestem już właściwie pod koniec. Jestem absolutną fanką Przyjaciół, odkąd tylko pamiętam. A jeszcze jej do końca nie przeczytałam. To dlatego, że ja ją po prostu sobie dawkuję. Nie chcę jej całej przeczytać zbyt szybko. Nie chcę, żeby się skończyła po prostu. <laughs> Dobra, moi drodzy, życzę Wam dobrego wieczora i widzimy się w kolejnym filmiku. A ja Was teraz żegnam tak trochę zza kamery. Pa!